Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a w dzisiejszym odcinku chciałabym, żebyście poznali e, mojego nowego członka rodziny, e, który jest kochany, uroczy, puchaty i ogólnie wydaje mi się, że Wam się bardzo spodoba, więc Wy zostawiajcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale, a ja zapraszam Was e, do zapoznania się z nowym członkiem tego kanału. Neo, no nie wstydź się, zobaczcie, jak znieruchomiał. Poznajcie, to jest y, króliczek karzełek Neo, który obrócił się do nas tyłkiem. Tutaj ma swoją kuwetę, do której nauczył się właśnie załatwiać. Zajada się siankiem. Ma tutaj y, oczywiście, tak jak widzicie, po prawej stronie wodę. Y, Neo niedawno temu skończył pół roku, więc według y, wszystkich zaleceń będziemy wybierać się, nie uciekaj Neo, do weterynarza, żeby zrobić szczepienia i dowiedziałam się, że po weterynarzu będę mogła go pierwszy raz umyć. Teraz mamy czas biegania po dywanie. Jego klatka jest cały czas, albo jej e, cały czas otwarta. W ogóle niebawem będę się wybierać do weterynarza i dajcie znać, czy chcielibyście odcinek, jak idziemy do weterynarza i dowiadujemy się, jaka to jest płeć, ponieważ no niestety jeszcze nie wiem, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. Podejrzewam, że jest to chłopczyk, ale no weterynarz wszystko <laughs> powie. Zobaczcie, to jest naprawdę bardzo uroczy króliczek. To jest rodzaj karzełkowaty. Na razie się poznaję. Jestem na, na takich grupach facebookowych, gdzie czytam wszystko o królikach. Uczę się, bo to jest mój pierwszy królik w życiu. Wiem, że króliki lubią żyć w stadzie. Już wiele osób mi to pisało, ale niestety na drugiego królika jeszcze nie mamy miejsca, żeby mógł sobie żyć z jakąś przyjaciółką. Mój brzydki kapeć, o nie. Czy przyjacielem, to zależy. Yy, więc póki co jeszcze się nie, za, nie zapatruję, ale towarzystwa mu nie brakuje. Bardzo dziwne ma cechy, bo boi się każdych dźwięków, ale jeżeli przychodzę z jedzeniem, to pierwszy wychodzi. Staram się, żeby jakoś, wiecie, głośno nie chodzić po mieszkaniu, czy jakoś tak nie hałasować, ale on zawsze się czegoś przestraszy, więc no nie wiem, czy nie został za wcześnie odebrany mamie, że tak się zachowuje. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, czy macie króliczki, czy macie jakieś inne zwierzątka, czy może macie jakieś rady, jakbym mogła mm, się lepiej opiekować, czy polecacie jakieś sklepy, a może jakieś jedzenie. Wszystko się staram czytać, wszystkie ziółka robić, żeby mój króliczek fajnie się czuł, no ale zobaczymy. Chyba już większy nie będzie. Lub to jest ona, ale nazywa się Neo. Więc powiedzmy, że jest to chłopczyk. Zobaczcie, jakie ma urocze uszka. Uwielbiam te uszy. Naprawdę. Przepiękne ma te uszka. Widzicie to? Przepiękny jest. Och, no dzień dobry. Przywi- nie gryź mi kamery. Przywitałeś się z wszystkimi.
Zobaczcie, no jestem zachwycona, nie mogę się napatrzyć. Ogólnie w nocy hałasuje, a w dzień jest milutki, przyjemniutki i ogólnie fajny. Nie lubi chodzić po tych e, panelach, bo się ślizga, e, więc ogólnie boi się, więc zazwyczaj daję go zawsze, e, no daję go tutaj na dywanik. O, podoba Ci się, co? Dajesz się pogłaskać. Właśnie nie zawsze chcę się dać pogłaskać i zawsze staram się, żeby tak, wiecie, delikatnie do niego pochodzić, żeby on sobie poskakał, zobaczył mnie, że nic mu nie robię, że nic się nie dzieje i wtedy daje się pogłaskać. Najlepsze jest to, że jak przychodzą goście i jest jakaś duża liczba osób, to on bardzo chce wyjść i bardzo chce się pogłaskać. Nie wiem czemu, bardzo lubi towarzystwo, ale ogólnie jest naprawdę fajnym króliczkiem. Może chcecie e, jakiś wypad wspólny, żebym nagrała u weterynarza? Może chcecie taki odcinek? Dajcie mi koniecznie znać, bo ja wiem, że wy lubicie zwierzaki, ja też lubię zwierzaki, więc e, fajnie będzie się tutaj uzupełniać wiedzą i fajnie jak będzie nam towarzyszył, a raczej mi podczas filmów taka mała, słodka duszyczka. Ja wiecie, ja jestem psiara, ja ukocham pieski. Na razie się poznaję z takim króliczkiem, jak one się zachowują, jak one potrzebują miłości, jak się je wychowuje. Widać, że Neo to uwielbia robić, a raczej uczyć się różnych sztuczek. No ale oczywiście musi być przekąska, więc bez przekąski nic nie ma, nie? Właśnie, taki jest króliczek. Cieszę się, że mogliście poznać mojego nowego przyjaciela, który już mi troszeczkę towarzyszy. Fajnie nam się wspólnie żyje, rośnie, jak o jaki to by brakowało przytulasków, powiedz. Co, codziennie staram się, żeby, wiecie, biegał, przytulał się, fajnie się bawił i wszystko, żeby było w jego życiu takie aktywne. Więc no, króliczki też są wymagające, powiedz. O. Wiem, że spora ilość z Was ma chomiczki, bo zauważyłam, że bardzo często pytacie się mnie, czy mam chomiczka, czy chciałabym mieć chomiczka. Ja zdecydowałam się na króliczka. Cho- chomiczek to za małe dla mnie zwierzątko. No ale... A może dasz jakiegoś ziewa, żeby y, y, wszyscy zobaczyli, jakie masz ładne ząbki? No już robisz się bardziej śmiały, no pięknie. Ja się bardzo cieszę. Proszę, proszę, chodź. No chodź. No nie bądź taki leniwy. Halo. Ach, proszę. No jedz, proszę. To dla ciebie, ode mnie taki prezent dzisiaj. Smakuje? Powiedz, matka kupiła szaro-czarny dywan, a ty się w niego wlewasz trochę. Trzeba ci kupić jakiś różowy, co?
To pięknie, pięknie. Uwielbiamy się na razie głaskać, przytulać. Chociaż ma dni, gdzie lubi siedzieć na kolankach, a ma dni, gdzie tego totalnie nie toleruje i jemu się to nie podoba. Nie wiem jak wasze króliczki, ale mój tak ma. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o moim króliczku e, w komentarzu. Macie dla mnie może jakieś rady, to naprawdę byłoby super. A może ktoś z was ma o wiele dłużej króliczka, bardziej się na nich zna lub ma jakieś strony, które mógłby polecić, gdzie króliczki lubią być drapane. Oczywiście jak każde zwierzątko chyba za uszami. Nie, taki jestem fajny. Ale ty jesteś śpioszek trochę po mamie, nie? Jesteś śpioszkiem? Jesteś śpioszkiem, przyznawaj się. Jesteś śpioszkiem. Przyznawaj się. No to śpioch. No to śpioch. Ale ty masz oczka przepiękne niebieskie, zobaczcie. Ma kuleczka. No sorry, no musiałam pokazać twój piękny ogonek. No, chodź tu, chodź, chodź. Może cię siad nauczymy. No, chodź. Chodź. Czemu mama nie dodajesz tego? Ale dobre słoneczniki. Nowe. Proszę, dobre. No i uciekasz standardowo. Może macie polecić jakieś szelki dla królika, że można go, wiecie, yy, na podwórko z nim wychodzić. Lubi kury. Ogólnie bardzo lubi się przyglądać kurom. To już zauważyłam. Bo już raz go, wiecie, tak, żeby się zapoznał z naturą w klatce wyniosłam. Bardzo się przyglądał kurom. Był yy, bardzo zafascynowany, bym tak to powiedziała. Czemu ty taki grzeczny jesteś? Może jakieś fikołki pokażesz? Halo? Jesteś taki grzeczny? No nie wierzę, naprawdę. My się żegnamy. Do kolejnego odcinka zapraszamy. Halo, jak zwykle musisz być na pierwszym miejscu. No jak zwykle. Zostaw moją bluzę. No zostaw, nie rób mi w niej dziury. Proszę, Neo. Nie wolno tak. No. Skrucha. Hej. Pożegnaj się z moimi widzami, obserwatorami, że jesteś fajny królik. Dajcie znać, czy chcecie yy, nas widzieć więcej tutaj w filmach na kanale razem. Może byśmy coś z Neo mogli porobić fajnego. Dajcie mi koniecznie znać, a ja was zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!